Państwa bardzo, bardzo serdecznie w drugim dniu XV Międzynarodowego Festiwalu Kultury Chrześcijańskiej. Stało się już tradycją, że spotykamy się w tej świątyni na śpiewie cerkiewnym. Dziś wydarzenie wielkiej wagi, wszak udało się zaprosić wspaniały chór z Gruzji, Rustavi. Miałem to szczęście słuchać ich na innym festiwalu. I powiem, że przylecieli ze Szwecji, a jutro wylatują na koncerty do Rzymu. Więc mam nadzieję, że ten dzisiejszy wieczór zapadnie nam wszystkim w sercach i w pamięci. Witam braci z cerkwi prawosławnej, jest pani wojewoda, fanka festiwalu, wszyscy przyjaciele. Słuchajmy, módlmy się, czujmy ducha. Chór Rustavi!